Witamy serdecznie na bitwie o Kota Bharu, pierwszej bitwie kampanii malajskiej. Przedstawiamy serdecznie naszych walecznych generałów. Po lewej stronie dowódca strony brytyjskiej, po prawej stronie natomiast dowódca strony japońskiej i korespondent wojenny. <laughs> W takim składzie gramy pierwszy scenariusz kampanii malajskiej, lądowanie na Kota Bharu, czyli pierwsze starcie Japończyków z Brytyjczykami. Mamy rzeczywiście fragment plaży, na której są zasieki, które Japończycy będą próbowali przekroczyć za pomocą swoich drużyn do niszczenia rzeczywiście tych zasieków. Brytyjczycy się bronią na umocnionych pozycjach batalionem Dogras tutaj w okopach, a za nimi oczywiście cały rejon dżungli. Jest oczywiście tutaj też strumień, kanał, przez który można ewentualnie przejść, ominąć zasieki i finalnym celem będzie ewentualne zdobycie tego lotniska, z którego będzie startować wsparcie lotnicze, w tym wypadku bombowców Hudson. Tak wygląda początkowe, tak wygląda nasz stół, lądowanie pod Kota Bharu, 1941 rok. Dobra, minęły pierwsze rundy. Japończycy, pierwsze japońskie drużyny już pojawiły się w morzu i dobiegły rzeczywiście do linii zasieków. Tutaj ta drużyna to są rzeczywiście inżynierowie, oni będą próbowali je przeciąć. Natomiast pierwsze dwie rundy pod rząd należały do Brytyjczyków. Tutaj wystawili sporo drużyn. Tą jedną drużynę już rzeczywiście Dograsów ostrzelali Japończycy jakieś straty, ale oni też ponieśli, ale oni też zadali straty Japończykom. No i linia rzeczywiście umocnień jest obsadzona, są Vickersy, kolejna drużyna, rzeczywiście kolejny Vickers i kolejna drużyna wraz z oficerami. Natomiast tam nawet się pojawi rzeczywiście już z plutonu wsparcia jeden rzeczywiście Bren Carrier, więc tak wygląda sytuacja po kilku pierwszych rundach. Bitwa o Kota Bharu rozpoczęła się. Minęły, może miarkę jednak zabiorę.
Minęły kolejne rundy, jesteśmy w kolejnych rundach. Co się tutaj wydarzyło? Japończykom udało się na prawej flance podejść do linii zasieków, ale jedna z ich drużyn jest już naprawdę mocno szokowana, spinowana ostrzałem rzeczywiście brytyjskich drużyn. Tutaj Vickers 1 i dwie drużyny piechoty rzeczywiście do nich strzelały. Niestety sekcja przecinaczy drutów nie udało jej się dwukrotnie zdać testu. Japońska kolejna drużyna się pojawiła z moździerzami i ona skoncentrowała się na Wickersie, osiągając pewne rezultaty. Tutaj szuka japońska kolejna drużyna przejścia między zasiekami po właśnie kanale. No i reszta brytyjskich sił ciągle okopana czeka na kolejne japońskie drużyny. To jeszcze jedna na lewej flance z kolei troszkę szokowana, teraz ich podoficer ich nieco podciągnął, więc tak wygląda sytuacja w dalszym ciągu pod Kota Bharu. Dalszy ciąg jest walki, rund sporo już minęło. Udało się wreszcie drużynie do przecinania drutów zlikwidować jeden odcinek drutów kolczastych. W międzyczasie tu krwawe straty, Brytyjczycy stracili prawie całą drużynę, rzeczywiście, stracili też Vickersa. No, Japończycy też ponieśli straty, natomiast tu drużyna granatników świetnie się spisuje. Pojawiła się druga sekcja przecinaczy drutu. Tu niestety cała japońska drużyna została wyeliminowana, ostrzeliwana jeszcze z daleka i przez armatę po prostu, i przez haubicę, i przez Marmon Harringtony, które tutaj się pojawiły. Próbowali przejść rzeką między zasiekami, ale im się nie udało, zostali po prostu wyeliminowani. Tu się świetnie trzymają kolejne jeszcze brytyjskie drużyny i nieco ostrzelana drużyna japońska razem z oficerem też trzyma z kolei japońską lewą flankę. Pluton japoński ma już tylko dwa morale, więc pierwszy pluton japoński jest bliski załamania, ale jeszcze dwa zostały. Przylatuje japońskie wsparcie lotnicze.
Pociągnąłem go potem błękitem.
To jest Ki-27?
Tak, 27.
Tak, Ki-27 rzeczywiście będzie próbowało zaatakować tutaj Marmona Harringtona i haubicę. Ano, udało się zniszczyć, rzeczywiście eksplozja zniszczyła Marmona Harringtona i jeszcze zabiła dwóch faktycznie tutaj żołnierzy, którzy obsługiwali haubicę, powodując jeszcze sporo szoku, więc naprawdę skuteczny atak lotniczy. Ten pilot Ki-27 dostanie jakiś order. Generalnie pierwszy japoński pluton został wystrzelany w krwawym boju i niewielkie resztki rzeczywiście gdzieś tam uciekły, ale udało się rzeczywiście przebić tutaj jedno przejście w tych drutach kolczastych i tutaj już drugi pluton zaczyna wchodzić, już pierwsze dwie drużyny z drugiego plutonu wchodzą, więc na razie tutaj sytuacja czysta.
I skończyła się bitwa, skończyliśmy rzeczywiście z uwagi też na czas, ale już drugi pluton japoński ledwo, ledwo. Spadł ostrzał moździerzowy, który zaszkodził drużynom, które tutaj były. Wcześniej jedna z drużyn japońskich dotarła do walki wręcz do tego okopu, wybiła całą drużynę brytyjską, ale poniosła potężne straty i potem została wystrzelana przez brytyjskie haubice, które były w pobliżu lotniska. Tutaj głównie Japończycy próbowali atakować tym drugim plutonem swoim na prawym skrzydle, tutaj gdzie udało się dokonać wyłomu w zasiekach, natomiast na lewym skrzydle było już dosyć całkiem spokojnie. Także pierwsza bitwa o Kota Bharu skończyła się raczej sukcesem Brytyjczyków, w którym udało się utrzymać plażę.
Zemsta Sithów.
<laughs>